Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tutaj Yassamet. Zgodnie z obietnicą, tak jak wgrałem Sacred jeden, komuś obiecałem, że teraz zrobię podróż do wnętrza gry by Sacred dwa. No, tutaj już kilka postaci mam, nie jest dla mnie żadną nowością. Tak. Zaczynamy grę, mamy do, do, tfu, dostępnych sześć postaci. Serafię, Wysoką Elfkę, Driadę, Strażnika Świątyni, Wojownika Cienia i Inkwizytora. Serafia może... Mamy w ogóle dwie kampanie. Kampanię Światłości i kampanię Cienia. I o ile Serafia może grać tylko w kampanii Światłości, Inkwizytor tylko w kampanii Cienia, o tyle pozostałe cztery postacie mogą grać w czym chcą.
Me and my brethren have existed in Ancaria since
<laughs> Jaki głos. Tak. Nie mam jeszcze Strażnika Świątyni, więc myślę, że będzie to dobry dla mnie stwór,
Our bodies may consist of lifeless materials, but my spirit
którego można nazwać Pertamus.
the Great War. Lost our ways and our task may seem to be unaccomplished.
Path of darkness is beset
Nie wiem jak wy, ale ja mam jakąś słabość do wszystkiego, co mroczne, ciemne, także zwykle gram na kampanii cienia.
with unscrupulous morality. Will find themselves this world personal.
Brąz. Tesla, Bóg nauki, idealnie do niego pasuje. No to jedziemy. Ogólna fabuła Sacred dwa. Jest sobie energia T w Ankarii, ich tam świecie. No i zaczęła wyciekać. Jak zaczęła wyciekać, to zaczęła robić y, tamte stworzenia Ankarii zmutowane, wściekłe, takie typowe bestie, które chcą tylko i wyłącznie zabijać. No. No i y, wiadomo, że jeżeli są jakieś potwory, to wybuchnie na świecie wielka wojna. W kampanii Światłości... Tak, to jest ogólny wstęp, który ja wolę pominąć, niestety. Wyszukacie sobie go na YouTubie gdzie indziej. W kampanii Światłości Serafie chcą zapobiec tej wielkiej wojnie, w kampanii Cienia Inkwizytorzy chcą tą wielką wojnę jak najbardziej. No. Każda z postaci ma też swój yy, ten wstęp. Widzimy głupich yy, rabusiów, którzy chcą się dorwać do jakiejś świątyni. Gdzie jest mój, mój bohater? O, jest.
What did we trigger here? Look at that. That's impossible. No idea. I am sure that's one of these inventions the Inquisitors came up with. They are always working on such monstrosities. Let us kill it before it wakes up completely.
Okej. No tak, zaczynamy od przeciwników, jasne.
Don't make me laugh. Well, I won't anyway.
Tak właśnie. Grafika jest o niebo lepsza od Sacred jeden, ale też wymagania są oczywiście o niebo lepsze, w cudzysłowie. Trzeba by stąd wyjść. Szkoda, że nie można ich pozabijać. No cóż. W Sacred jeden y, rzecz się opierała w bardzo dużej mierze na,
Don't make me laugh.
na weź, zabij albo spierniczaj. Tutaj no też jak najbardziej większość misji na tym polega. Jednakże y, są też y, takie elementy w misjach, gdzie trzeba wybrać, czy lepiej gościa posłuchać, czy zrobić nie tak, jak on chce. No, tutaj już bardzo często spotyka się tak zwane myślenie. Tak zwane, ponieważ w grach często myślenie nie występuje. No cóż. O, to jest yy, niebie- niebieska misja, to jest konkretnie tylko i wyłącznie dla yy, danej postaci. Inkwizytor ma swoją misję, Serafia swoją. No i tutaj mój strażnik cienia też ma swoją misję. Aha, jakąś własność chce. Ciekawe jaką. Jaka ładna laska. Wróć do świątyni i coś przynieś? Okej. Szczerze mówiąc, raz grałam strażnikiem świątyni, ale na multiplayerze, a tam nie występuje misja tylko i wyłącznie dla postaci. W związku z tym, no, nie znam historii. Jedynie znam historię, zna, znałam wręcz historię tej um, Inkwizytora, ale niezbyt już pamiętam.
Poza tym wolałabym nie robić spoilerów. Co bardziej zainteresowani, myślę, że sami chcieliby się dowiedzieć, cóż też inkwizytor namieszał. Hmm. Dobrze, hologram gdzieś się ewakuował. Te misje niebieskie są traktowane tak jak wszystkie misje poboczne. Także... Jakby to powiedzieć... Nie jest jakoś to... Matko, jak ja się dzisiaj nie mogę wysłowić. Nie jest to jakaś strasznie ważna rzecz, natomiast trzeba pamiętać, żeby wszystkie wykonać przed przejściem na inną krainę. To nie jest tak jak w, w Sacred jeden, że wsiadasz na koń i jedziesz od miasta do miasta. Wow, ale krzyk. Tutaj w tereny wysokich elfów, na których się teraz znajdujemy, są oddzielone naprawdę grubym murem od terenów ludzi. Tam potem jest gruby mur od terenów orków. Nie zawsze da się wrócić, na przykład jak się wsiądzie potem na statek, nie zawsze da się wrócić na dane tereny. Trzeba naprawdę pamiętać, że zanim się przejdzie na kolejny etap, mikrofon bliżej, żeby wykonać tą niebieską misję, ponieważ no nawet z czystej ciekawości nie dowiemy się coś na końcu. Złap kłusownika, który ukradł żółwie jaja i przywieź je z powrotem. Plecak. No dobrze, widzę, że mam coś dla Serafi, to można wymienić. Właściwie ekran sztuk walki muszę wam pokazać. Nie wiem, czy pamiętacie y, Sacred jeden. Y, były albo jednego koloru, albo dwóch kolorów, zależy od postaci, obok siebie. Ale jednakże no, y, była to jedna grupa sztuk walki, która była dana. Każda postać miała swoją. Tutaj natomiast y, są zawsze trzy kategorie. Dla każdej postaci są to inne kategorie.
Dla tego strażnika świątyni mamy walkę wręcz, technologię i strażnika źródła. Tak zwane trzy kategorie, każde po pięć ma no, sztuk walki. Co jest najlepsze? Na przykład jak będę miała później wyższe y, poziomy, będę miała więcej tych kółeczek, to jeżeli użyję <coughs> użyję skilla techn- z technologii, to walka wręcz i strażnik źródła zostaną nienaruszone, nie będą musiały się ładować od początku. To jest o wiele lepsze. dziesięć minut gram, zrywamy part.